Rzadko kto ma możliwość spojrzenia na gwiazdy z innej perspektywy niż poprzez zadzieranie głowy do góry. Z tego powodu każde pojawienie się człowieka w kosmosie jest wielkim wydarzeniem, a osoby mające taką możliwość z zasady stają się, jeżeli nie nad ludźmi, to na pewno bohaterami.
Czekając, aż nasz astronauta Sławosz Uznański-Wiśniewski uda się w orbitę pozaziemską, warto przypomnieć wizyty w Bielsku-Białej ludzi gwiazd.
Walentyna, Walentyna, już gwiazd kraina ją dobrze zna.
Niedziela 27 października 1963 roku była wielkim dniem dla mieszkańców Bielska-Białej. W przeciwieństwie do pochodów pierwszomajowych nikogo nie trzeba było przymuszać, aby w ten dzień stać przy ulicy, gdyż stolicę Podbeskidzia odwiedziła pierwsza kobieta w kosmosie, Walentyna Władimirowna Tierieszkowa.
Po Gagarinie to ona stała się największym symbolem i dumą Związku Radzieckiego. Oto zwykła kobieta, żyjąca w kraju szczęśliwości socjalistycznej, wzbiła się ponad przeciętne możliwości zwykłych ludzi.
Walentyna Tierieszkowa pojawiła się w Bielsku-Białej zaledwie 4 miesiące po swoim locie w kosmos. Była wtedy u szczytu swojej popularności. Nie tylko w ZSRR, ale też w krajach demokracji ludowej stała się prawdziwą celebrytką pierwszej połowy lat 60.
Do Bielska-Białej zaprosiły ją oficjalnie bądź co bądź koleżanki po fachu. To włókniarki z Lenko zaprosiły włókniarkę z Jarosławia Walentynę Tierieszkową.
Wizyta była krótka. Polegała na przejeździe przez miasto i spotkaniu z pracownikami Lenko. Polki podarowały kosmonautce na pamiątkę szal. Tierieszkową witały na bielskich ulicach prawdziwe tłumy. Przejeżdżała przez główne ulice miasta w odkrytym samochodzie.
A oto relacja prasowa z tej wizyty.
W ubiegłą środę kraj nasz powitał uroczyście i serdecznie pierwszą kosmonautkę świata, Walentynę Tierieszkową, która przybyła do nas wraz ze swym współtowarzyszem z kosmosu, podpułkownikiem Walerym Bykowskim. Radzieccy bohaterowie kosmosu odwiedzili Polskę na zaproszenie KC PZPR i rządu PRL. Jutro, w niedzielę, na zaproszenie załogi Lenko, Walentyna Tierieszkowa gościć będzie w Bielsku-Białej. Społeczeństwo Podbeskidzkiego Grodu powita Walentynę Tierieszkową o godzinie 10. Powitanie odbędzie się na granicy miasta u wjazdu od strony Czechowic. Następnie drogi gość uda się ulicami Armii Czerwonej, Lenina, Barlickiego, Dzierżyńskiego przez Plac Wojska Polskiego na ulicę Cyniarską, Mostową i Róży Luksemburg do zakładu Lenko.
Na placu przed tymi zakładami Walentyna Tierieszkowa spotka się z włókniarzami Bielska-Białej i załogą Lenko. Po zwiedzeniu oddziałów produkcyjnych zakładu bohaterka kosmosu spotka się około godziny 11:30 w zakładowym klubie TIR z kobiecym aktywem Lenko. O godzinie 11:45 Walentyna Tierieszkowa będzie wracała w kierunku Czechowic ulicami Gerszona Dua, Wałową, Lenina i Armii Czerwonej.
Warto przypomnieć, że w ramach przygotowania do tej wizyty ulica Wzgórze przemianowana została na ulicę Kosmonautów.
24 października bieżącego roku odbyła się w Bielsku-Białej sesja Miejskiej Rady Narodowej. MRN podjęła podczas niej, w związku z zapowiedzianą wizytą Walentyny Tierieszkowej w naszym mieście, uchwałę o przemianowaniu ulicy Wzgórze na ulicę Kosmonautów.
W zupełnie innej atmosferze odbywała się wizyta pierwszego polskiego kosmonauty Mirosława Hermaszewskiego. I chociaż duma z lotu pierwszego Polaka w kosmos była wielka, to rzeczywistość nie pozwalała na huczne świętowanie.
Rok 1979 to początek końca tzw. cudu gospodarczego Edwarda Gierka. Źle wykorzystane środki dewizowe, potworne zadłużenie, braki w sklepach powodowały, że nastroje społeczne były fatalne. Era Gierka dobiegała końca, a jej ostatnim propagandowym sukcesem był lot w kosmos Hermaszewskiego. Jednak nawet to epokowe wydarzenie nie było już w stanie zmienić szarej rzeczywistości i porwać tłumy. Z tego powodu nie było uroczystego przejazdu po mieście, a pierwszy polski kosmonauta był tak naprawdę gościem zespołu szkół zawodowych Indukty, a następnie podejmował go w swoim gabinecie pierwszy sekretarz KW PZPR Józef Buziński. Po wymianie uprzejmości Mirosław Hermaszewski przekazał proporczyk z herbem Bielska Białej, który miał ze sobą na pokładzie statku kosmicznego.
Tak o tej wizycie pisała Kronika Beskidzka.
22 maja bieżącego roku odwiedził województwo bielskie kosmonauta podpułkownik Mirosław Hermaszewski wraz z małżonką. Spotkał się z młodzieżą zespołu szkół zawodowych Indukty w Bielsku-Białej. W Komitecie Wojewódzkim PZPR podejmował gościa pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego PZPR Józef Buziński i pierwszy sekretarz Komitetu Miejskiego PZPR Elżbieta Mroczek, a także członkowie sekretariatu. Kosmonauta, podpułkownik Mirosław Hermaszewski, podzielił się z zebranymi swoimi wrażeniami z przygotowań i lotu kosmicznego oraz dyskutował o problemach naszego województwa. W trakcie spotkania Mirosław Hermaszewski otrzymał z rąk Józefa Buzińskiego odznaczenie Zasłużony w rozwoju województwa bielskiego.
Z kolei Mirosław Hermaszewski przekazał pierwszemu sekretarzowi KW PZPR w Bielsku-Białej herb miasta, jeden z 49, które znalazły się na pokładzie statku Sojuz 30. W salach bielskiego NOT-u Mirosław Hermaszewski wziął udział w spotkaniu z członkami NOT-u i członkami ZSMP, technikami i inżynierami oraz członkami Aeroklubu. Zwiedził również przedsiębiorstwo doświadczalno-produkcyjne szybownictwa PZL Bielsko. Żona kosmonauty Emilia Hermaszewska spotkała się natomiast z pracownikami Zakładu Przemysłu Wełnianego Velux. Film powstał na zlecenie Wspólnoty Samorządowej BB w ramach projektu Historii Czar, który został dofinansowany przez Urząd Miejski w Bielsku-Białej.